Samorządy szkolne Zespołu Szkół nr 4 zorganizowały kiermasz książek, ponieważ stwierdziliśmy, że potrzebna jest taka inicjatywa u nas w szkole, ponieważ podręczniki są drogie. Również w antykwariacie osoby, które chciały kupić podręczniki, stwierdzili, że są zbyt drogie, żeby je kupować. Dlatego samorządy szkolne stwierdziły, że iść uczniom na rękę i stwierdzili zorganizować właśnie kiermasz książek. Stwierdziliśmy, że najlepiej będzie zrobić to na długiej przerwie, dlatego taki tłum na forum u nas w szkole.
A jak się do tego przygotowaliście?
Można powiedzieć, że troszkę to było spontaniczne, ponieważ zrobiliśmy ogłoszenie, porozwieszaliśmy u nas w szkole, organizowaliśmy również, pisałem na różnych portalach społecznościowych, takich jak Facebook, czy rozpisywałem uczniom na Gadu Gadu, więc uważamy, że można było taka spontaniczna inicjatywa związana z kiermaszem książek.
A czy spoglądając na to, co się dzieje tak naprawdę za szybą, czy mógłbyś tak szczerze ocenić, jak to według Ciebie wyszło?
Na początku były plany, żeby zrobić stoły. Stoły dopiero po jakimś czasie trafiły na forum, ale myślę, że troszkę jest chaotycznie, jak to duża zgrupowość, duża grupa ludzi, ale uważamy, że ludzie czego chcą znaleźć, to znajdą i ci, co chcą sprzedać, to sprzedadzą.
A Ty sprzedajesz, kupujesz?
Sprzedaję.
I udało Ci się coś sprzedać już?
Tak, sprzedałem dwa podręczniki, rozmawiałem również z kolegą, więc niektóre miałem zarezerwowane, a drugie sprzedałem właśnie na kiermaszu.
Super, dziękujemy.
Dziękuję.
Jak mi się podoba, to jest po prostu beznadziejne. Nie widać, kto kupuje, kto sprzedaje, wszyscy chodzą z książkami. Niektórzy machają, mam na sprzedanie, jeden chodzi, krzyczy, to jest po prostu zero organizacji, żadnych ławek, nic, nic, po prostu. Ja nie wiem.
Jak według Ciebie powinno to wyglądać?
No nie wiem, ławki rozstawione, za ławkami ci, co sprzedają i podchodzi się i się pyta, a nie tak jakoś chociaż trochę.
Chciałaś sprzedawać, kupować?
Ja sprzedawać?
I udało Ci się coś sprzedać?
Nie. Nie, nie sprzedałam. I tak w ogóle apel do pana przewodniczącego naszej szkoły. Mógłby się tym zająć, halo. Jeszcze jest przewodniczący. Dziękuję.
Wcześniej.